Poniedziałek. Jestem już po pracy, także zabieram się za kolejny nóż. Nóż, który idzie na warsztat, jest to tanto. Mała wersja, akurat wygodna dla mnie. Sądzę, że były różne wielkości, chyba z 4. Wybrałem tą nie największą, a jedną po prostu, jeden model mniejszy. Podoba mi się tanto jego ten krój prostych, równych cięć. Jednak najbardziej, jeśli chodzi o tanto, to podoba mi się dokładnie taki, jak tutaj widzicie teraz na zdjęciu. Jest to miniaturowa katana, jak ja to nazywam. Jest śliczny i taki też wykonam. Jednak teraz chciałbym sobie zrobić takie tanto leśne z jelcem, aby nie ześlizgiwała się ręka. Myślę, że jest też, że wyjdzie dosyć fajnie. Tak mi się bynajmniej wydaje. Z czego będę robił? Już Wam tłumaczę. Tarcza do piły. Ale powiedzieliście, napisaliście, że tarcza z węglikami nie nadaje się na noże. To nie. Powiedzieliście o tarczy, która po prostu samymi zębami tnie, nie ma żadnych węglików, wąglików czy tam czegokolwiek. I jest to zwykła, normalna tarcza do drewna. Taką też posiadam i z takiej ten nóż będę robił. Długo się nie zastanawiając, przystępuję do pracy. Dzisiaj mało czasu, dużo jeszcze obowiązków domowych, ale postaram się chociaż wyciąć kształt naszej klingi. Oczywiście jeszcze rękojeścią to później. No, mógłbym zrobić wciętą tą rękojeść wsadzaną, później oprawianą w rękojeść gdzieś tam, gdzieś tam, coś tam. Jednak nie chcę, chcę zrobić pełen kształt, aby ten nóż był naprawdę solidny. Biorę się za robotę. A wy patrzcie. I pouczajcie mnie, bo nie znam się na tym, a robię. I mogę zrobić źle. A od tego was mam, żebyście opierniczyli mnie zdrowo. I nie pisali tylko, ale fajnie, ale fajnie. Napiszcie, ty, ale to jest lipa, bo zrobiłeś to źle, bo ty zrobiłeś to nie tak. Piszcie szczerze, za to bardzo wam dziękuję. Za krytyków też dziękuję. Za hejterów też dziękuję, bo bez hejterów nie ma kanału. Jeśli ktoś nie hejtuje, to znaczy, że ten kanał to jakaś ściema. Zawsze jest jakiś hejter. Hejterom też pozdrawiam serdecznie, dajcie łapkę w dół. Biorę się do roboty.
O, dobra. Problem jest największy wagi takiej państwowej, można powiedzieć, że na fleksie, który ma tarczę okrągłą, wiadomo, nie da się uzyskać idealnie prostego szlifu. Próbowałem i tak, i tak, i tak, i tak. Szlif robi się, ale normalnie jak na nożu kuchennym półokrągły. No bo tarcza jest okrągła, zaczyna odtąd, tak, dotąd i w taki sposób ona szlifuje. Nawet jak ustawię to pod kątem, to i tak ona zbiera tylko w taki sposób. Nie uda mi się zrobić idealnie prostego szlifu, taki jak powinien być, a powinien być, kurde, a powinien być, kurde, no powiedzmy taki, co nie?
Coś takiego. No nie, no teraz tu dałem. No, ale powinien być taki. A to się robi na okrągło i z tego tanto to wyjdzie jakiś kurde normalnie nóż kuchenny. No ale nie poddaję się. Na dzisiaj kończę oczywiście. Jutro zahartuję go. Taki w stanie takim, jakim jest. No i zajmę się obróbką. Wtedy może bardziej mu nadam. A, zanim go zahartuję, przewiercę sobie otwory. Ale to jutro, na spokojnie. Na dziś starczy mi. Spadam do domku. Kąpać się. I poleżeć. Ta, poleżeć. <laughs> No. Idę szukać dobrej kamery. Myślałem o lustrzance. Słyszałem z podpowiedzi innych youtuberów i ludzi znających się na rzeczy, że są dobre Nikony, Canony i w ogóle, w ogóle, w ogóle te firmy tych aparatów, ale one są dobre do zdjęć. Robią masakrycznie dobre zdjęcia, ale do nagrywania filmów najlepszy jest Sony Alpha. No i znalazłem najnowszego, co nie? Najnowszy Sony Alpha to jest A58, kosztuje jakieś tam 3 klocki. Może mi się uda go na raty wziąć. Jak mi się uda, to go wezmę. Jak nie, to sobie po prostu będę więcej odkładał. Tu od tego kolegi chciałbym wziąć, ale <clears throat> no trzeba też przemyśleć to, ile ten aparat przeszedł. Nawet nie pamiętam nazwy tego aparatu, muszę wejść w ogóle zobaczyć. No niby zdjęcia świetne robi, no niby filmy fajne, ale kurde, jak już mam wywalić 2000 zł, to wolę dołożyć 1000, odczekać po prostu dłużej, uzbierać, odczekać i kupić nówkę, co nie? To jest moje zdanie, co nie? Do tego kupię dobry mikrofon, ja nie potrzebuję 100 obiektywów, filtrów i w ogóle jakiś tam. Film ma być po prostu lepszej jakości i głośność ma być odpowiednia. Nie chcę nic więcej. Ja nie jestem wymagającym człowiekiem. Widzę, jak niektórzy, na przykład Marek w EDC, z kanału EDC, gdzieś tam na Facebooku, czy gdzieś widziałem jego asortyment w ogóle tych, jest to lustrzanka jedna, druga, obiektyw taki, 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 filtry, pierdoły, no nie wiem, no po co to komu? Znaczy, no może mu potrzebne i fajnie, on się tym umie, może bawić, zna się na tym sprzęcie, ja się nie znam, masz włączyć, postawić i ma nagrywać, tak jak to robię na telefonie, telefonem. Ja nie jestem wymagający, nie muszę tam jakichś profesjonalnych ujęć, srujęć i tak, tylko mordę wklejam w tą kamerę i gadam do was i w lesie coś tam buszuję i nic więcej, dlatego dobrą lustrzankę o dobrej naprawdę rozdzielczości i do tego mikrofon jakiś stereo, Możliwe, że jeszcze dokupię lampę błyskową, żeby po prostu jakiegoś tam flesza, żeby nocą, gdy będzie ciemno, czy tam gdzieś w jakiejś ziemiance, czy w jakimś szałasie, żeby po prostu to było mnie widać. I tyle, dlatego nie wiem, zastanawiam się nad tym nowym sprzętem i nad tym, aby nie kupować używki. No wolę mieć nowe, tak mi się wydaje bynajmniej. Dobra, ja spadam do domu, już nie marudzę. Miałem nie gadać, bo poza tym na filmie, co nie? Sorry, przepraszam, to nie ja. Wytnę to. <laughs> Nie, nie wytnę. Dobra, spadam, do jutra. Już po pracy dzisiaj lekko nie było, ale jak to w pracy. Chciałem już nasze tanto doprowadzić do stanu takiego, jak jest na obrazku, a więc prosta, równa, ostrze, które musi być. No inaczej to nie będzie tanto, gdy nie będzie miał takiego ostrza. Już myślałem nawet, aby ten wzór zrobić pilnikiem, czy czymś, tą równą linię, ten zarys tego. Ale mówię, no kurde, pilnik to taki tam zabawa i w ogóle, i w ogóle, a może nie wyjdzie, a może wyjdzie, a może spieprzę, a może to, a może tamto. Siedząc rano w pociągu, jadąc do pracy, przemyślałem sprawę nad jednym z komentarzy, który do mnie napisaliście, a mianowicie o czołgu. Nie tam z czterech pancernych, a czołgu, czyli szlifierka taśmowa, ręczna. Taka to tam się drzewko szlifuje, czy tam cokolwiek. Taka szlifierka taśmowa, wtedy można ją w pionie postawić, przykręcić i na niej szlifować. Znalazłem taką szlifierkę w moim guście, czyli nie za drogą. Koszt z wysyłką 200 zł i już rano o 6 chyba 10 taką szlifierkę zamówiłem. Prawdopodobnie, jak dobrze pójdzie, będzie już jutro. Także już jutro będę mógł spokojnie, perfekcyjnie, dokładnie wyostrzyć te nasze tanto, tak jak żeby wyglądało tak, jak powinno wyglądać, a nie jak nóż do smarowania masła. Więc dzisiaj co? Dzisiaj w sumie no, mógłbym go zahartować, ale później będzie gorzej go obrabiać. Najpierw go obrobię, powiercę, dopiero jutro się go zahartuję. Do lasu, w lesie pijemy z kubków, tak? Z kubków. No przeważnie z jakiegoś kubka. Czasem jest to kuksa, czyli kubek wykonany z drewna, lub metalowe kubki, blaszaki tak zwane, z których pijemy coś, tak? Tak bywa. A ja od dzisiaj będę pił z kubka glinianego. Jest jedna wada, że taki kubek gliniany gdzieś w transporcie można uszkodzić, ale już ja znajdę sposób, <clears throat> aby do transportu go zabezpieczyć. Dostałem w prezencie od mojego przyjaciela, sapera, Kubeczek z napisem Wiking. Pięknie zrobiony. I z takiego kubeczka w lesie będę sobie pił herbatkę czy kawkę. Dodatkowo jeszcze saper napisał mi dzisiaj o herbacie, ponieważ oprócz ci, co wiedzą, o kim mówię, to wiedzą, <laughs> a ci, co nie wiedzą, to mówię o chłopaku, który nazywa się Artur Trącik. Jest taki gość, ale przeważnie wszyscy znają go, większość ludzi zna go jako poszukiwacza, który chodzi z wykrywaczem. Walczy w sprawie dobra poszukiwaczy i w ogóle, i w ogóle. Ale ci, co go znają troszkę lepiej, to wiedzą, że jest to taka sama leśna łazęga jak i my. Może nie tyle aż leśna, co bardziej skalista, chociaż lasy też jego klimat. Bardziej skalista, ponieważ mieszka w Jurze krakowsko-częstochowskiej. Tam w tych skałach, jaskiniach, jamach, tam łazi, eksploruje, poszukuje, spędza tam czas. Chłopak zna się na zielarstwie niesamowicie. Jakieś napary, herbatki i w ogóle, i w ogóle sam wszystko zbiera i no ma w sobie też taką pasję jak my. No i doradził mi dzisiaj, aby zrobić sobie herbatę z kory z młodej brzozy. Z młodego dębu, przepraszam. Z kory z młodego dębu. I taki oto napar w sobotę, taką herbatkę z dębową spróbuję zrobić, napiję się i zobaczymy, jak ona smakuje. No ale jeżeli saper mówi, że jest świetna, to wierzę na słowo, bo wiem, że takie rzeczy u niego to norma i wiem, że to będzie dobre. To jeśli chodzi o sapera. W ogóle kto by chciał coś znaleźć, to oczywiście zapraszam na nowy kanał, nowo otwarty kanał Underground Passion, który serdecznie polecam. Coś tam już się pojawiło, parę filmów można zobaczyć, naprawdę, a naprawdę niektóre bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Dlatego polecam jak najbardziej do obejrzenia kanału Sapera. A jak nie, no to jeśli ktoś by chciał więcej się dowiedzieć o wykrywaczach, jak działają, jakie mają zasady działania i w ogóle jakieś porównania, testy, to oczywiście na kanał Alter71 Sapera. Tak się to nazywa. Na Facebooku możecie chłopaka znaleźć, wpisując Artur Trącik. Siedzi sobie gościu z misiem, który miś siedzi w hełmofonie taki tam, <laughs> a gość z wykrywaczami, także będziecie wiedzieć, o kogo chodzi. Niesamowity, niesamowity chłop, bardzo, bardzo go szanuję, bardzo go lubię.
Dobra, biorę się za pracę. Witajcie moi kochani, dzisiaj środa, trzeci dzień. Znerwiony wróciłem z pracy. Lekki zgrzyt z prezesem. <laughs> Akcja dym, tak zwana. Dlatego jestem dzisiaj wcześniej. I mam bardzo dużo czasu na to, aby coś porobić. Jednak. I chciałem wam już pochwalić się tą szlifierką, czy ona daje radę, czy to jest za wolne. Bo tego się obawiam, że może mieć za wolne obroty. Ale to już ja jej podkręcę coś tam. Coś wymyślę przynajmniej. Nie, to silnik zmienię, ale już ta podstawa, to wszystko będzie oryginalne, także pół sukcesu przynajmniej, jeżeli nie cały. Jeżeli się może się okazać, że ma 2000 W, więc myślę, że powinno dać radę. Także taka akcja. No i co i co? I miała dzisiaj przyjść ta szlifierka. No zadzwoniła do mnie w pracy chyba o 10 godzinie kobieta, pytając się, czy to ja nadal tą szlifierkę chcę. Mówię, dlaczego miałbym nie chcieć? A ona mówi, że nie do końca wypełniłem formularz, ten papiery do zamówienia. No i zaczęliśmy tam sprawdzać to wszystko. Okazało się jednak, że wypełniłem wszystko dobrze, a to oni gdzieś tam źle to zarejestrowali. No i dopiero dzisiaj to wysłała, więc szlifierka będzie na jutro. Niestety, no szkoda, szkoda. Widocznie tak ma być, a film zamiast na dzisiaj, jak obiecałem, będzie chyba, nie wiem, na piątek, no bo jutro zanim tą szlifierkę zamontuję, zanim wyszlifuję nóż, powiercę, to myślę, że już będzie wieczór. No i w piątek zahartuję i zrobię rękojeść. Dopiero na piątek wieczór będziecie mieli film. Przykro mi, no, chciałem inaczej, ale dzisiaj zajmę się troszkę inną robotą. Zrobię coś dla swoich patronów, którzy są ze mną. Taki mały upominek, który raz w miesiącu będę coś dla nich robił i wysyłał im takie coś. Także tak, chociaż taką drobnostkę. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Na razie mam pomysł w głowie, a jak wyjdzie w oryginale, to jeszcze nie wiem.
No a więc ciemno coś tu. <laughs> A więc ukończyłem. Jeszcze wikol musi wyschnąć, zrobi się bezbarwny. No obracaj się, obracaj. Fakt faktem, muszę popracować nad grafiką. Ten wiking z lasu wyszło jak z epoki Mezopotamii. Jak, chyba lepiej dłutem w kamieniach ryli niż ja w tym drewnie. No, grafika, pisownia na pewno do poprawki. Pierwszy dla Włodka, ale myślę, że zrobię nowy, ładniejszy. Ten był tylko taki na próbę, aby sprawdzić. I oczywiście dla wszystkich patronów takie zrobię jeszcze w tym miesiącu. I na koniec miesiąca wyślę dla wszystkich. Także jedno ukończone. Miałem dokończyć nóż i zrzucić film, ale wtedy myślę, że ten film był już by za długi i już w tym momencie sądzę, że będzie długi. Więc zmontuję jednak wam go dzisiaj, wrzucę dalszą część noża, wrzucę w piątek. Będziecie mieli w sumie dwa odcinki, a nie jeden długi, bo zaśniecie jeszcze przy nim. Także pozdrawiam was i do zobaczenia w piątek, a później do lasu.